Witam Cię na medytacji obserwacji oddechu. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i pozwól sobie na chwilę, w której nic nie musisz. Twój oddech płynie, a Twoja uwaga po prostu za nim podąża. Poczuj swój oddech. Doświadczaj go. Każdy wdech przychodzi sam. Każdy wydech odchodzi, gdy jest gotowy. Jakie doznania w ciele mówią ci, że właśnie oddychasz? Może to subtelne poruszenie w nozdrzach albo delikatny ruch klatki piersiowej, a może unosi się brzuch, albo oba te obszary, albo po prostu czujesz, że żyjesz. Jesteś świadkiem ruchu życia w sobie. Czy twój oddech jest płytki czy głęboki? Szybki czy spokojnie płynący? Czy coś go powstrzymuje? Czy może płynie swobodnie?
Czy występują pauzy? Czy Twój oddech odbija emocje, które teraz są w Tobie? Czy coś się zmienia, gdy jesteś z nim dłużej? Czy staje się spokojniejszy, głębszy? Czy coś się rozluźnia? Czy coś się otwiera? Zatrzymaj uwagę na tych krótkich momentach ciszy między wdechem a wydechem. Tam, gdzie nic się nie dzieje, a jednak wszystko się czuje. Zaufaj, że Twój oddech wie, jak dotknąć prawdy ukrytej pod myślami.
A teraz, jeśli chcesz, wróć znów do ciała. Poczuj, jak powietrze muska twoje nozdrza. Czy wdech jest chłodniejszy, a wydech cieplejszy? Czy czujesz, jak wpływa do twoich płuc? Jak z każdym wdechem ciało subtelnie się unosi, a z wydechem delikatnie opada, jak kołysanie, które nigdy się nie kończy. Zauważ, jak się czujesz po tej spokojnej, czułej obserwacji. Z praktyką stopniowo zbliżysz się do miejsca wewnętrznego spokoju, do zrozumienia, że nic się z tobą nie dzieje. Wszystko po prostu jest. Ujawni się przestrzeń wolności, niezależna od uczuć czy myśli. Powoli zacznij wracać do pełnej świadomości. Weź kilka głębokich, naturalnych oddechów.
I gdy poczujesz gotowość, otwórz oczy, zachowując w sobie tę świeżą, harmonijną energię.